Dobri dzéń, witóm wszëtczich, co mie słëchają, òbzérają. Witóm i rôczã do razu do braniô ùdzélu w baro cekawi akcji lëteracczi, jakô sã nazéwô Zymk.
Naje programë są dobrze wëkùńczoné dzãka dobrzińcë Solid Invest Poland. Wëkùńczenia. W Kaszëbë i swiat wszëtkò dobrze ùłożoné dzãka dobrzińcë Cygert. Flaster, bùdowlanô hùrtowniô, ògrodzenia. Słëpsk, Kartuzë, Serakòjce, Lãbòrg i Łeba. W Kaszëbë i swiat wszëtkò na glanc dzãka dobrzińcë, salonowi Eskale w Rëmi, dze nalézesz kachle, kranë, ùmiwalczi i wszëtkò do łaznie. Të wëbiérôsz, òni zamòntëją. Rëmiô, Sobiesczégò 41.
Dobrzińca Fotokontakt, Kartuzë, Żukòwò i Wejrowò. Mómë téż wësyłczi. Kaszëbsczé media wrzucają wëższi biég z O.K. Serwis Mariusz Słowi, Lëzëno. Mechanika, klimatizacjô, wùlkanizacjô.
To szmakô za wicy z dobrzińcą. Usługi cateringowe Małgorzata Król, Lëzëno.
Zymk, pò kaszëbskù Wiosna, to mô bëc taczé òbùdzenié kaszëbsczi lëteraturë. To wiele, wiele lat temù zebrało sã karno lëdzy, wnenczas młodëch i latama, i dëchã, co chcało zachãcëc prawie tëch lëdzy, co mają jaczés lëteracczé ùdbë, do te, żebë wëdôwelë je, żebë piselë do taczégò lëteracczégò cządnika. No i prawie terô Mùzeùm Kaszëbskò-Pòmòrsczi Pismieniznë i Mùzyczi mô ògłoszoné, że żdaje za pòsobnyma zymkòwcama. I za tima, co ju piselë czedës w tëch donëchczas wëdónëch 12 numrach, ale i tëch, co dopiérze terô wchôdają na lëteracką stegnã. Do 30 łżëkwiata mòżna wësyłac swòje tekstë pisóné pò kaszëbskù. To mògą bëc wiérztë, òpòwiadania, eseje, dokazë na binã. Tak pò prôwdze, co kòmù w dëszë graje, mòże pò kaszëbskù napisac i wësłac. No wôżné, żebë to nie bëło gdzes rëchli pùblikòwóné. Tuwò w mùzeùm òdpòwiôdô za to wasta Mateùsz Szuba, że do niegò trzeba te tekstë wësyłac. Mëszlã, że jak chtos zazwòni, sprawdzy na adres mùzeùm, to bez jiwru naléze. No i jô serdeczno chcã do tegò zachãcëc. To je taczi baro snôżi zbiér, w jaczim wiele lëdzy, téż znónëch pózni kaszëbsczich pisarzów i pòetów, debiutowało. A piszą do niegò tak lëdze czësto młodi, co dopiérze zaczinają, co ju są licealistama i piszą swòje pierszé tekstë. No ale òkróm tegò zymkòwcama są wiele barżi doswiôdczony. Nie wiém, Pioter Dzekanowsczi, Tómk Fópka, Artur Jabłońsczi, Rómk Drzéżdżón, wiele, wiele lëdzy, co gdzes ju te pierszé kroczi lëteracczé mô dôwno za sobą, a dzysdnia są ùznónyma pisarzama.
Ale to je fejn balika. To dobrze, że të mie do Rëmi zabrôł do tegò Eskale, bò takô fejn balika jô so bãdã miała, pianka w tim, wszëtkò, bąbelczi.
Jo, pianka òd piwa, jak to sã fùl piwa naleje.
Dôj pòkù, jo. Ale jô so mëszlã, z jedny stronë balika fejn, ale mòże kabina lepi.
Gita, w kabinã të mòże nie wlezesz ani nie wëlezesz. A z drëdżi stronë jô sã bòjã, że jak më kùpimë balikã, to të z tegò mdzesz żarła.
Andrzej, të sã zôs smiejesz, że jô jem grëbô, jo?
Nié, jô sã nie smiejã. Jedną razą w telewizji òni pòdôwelë wëmiar równika, kùli tam je w kilométrach. Mie sã zdôwô, że to je twój rozmiar.
Dobrzińca, salon Eskale, Rëmiô. Witóm, dzysô më jesmë w firmie Usługi Cateringowe Małgorzata Król w Lëzënie. No, ùzdrzimë, co òni dadzą jesc. No witóm, gdze je wasza szefòwô?
Dzień dobry, dzień dobry, serdecznie witamy panią.
Witóm, witóm. No przód tak, te blatë są czësté, bò to trzeba dbac, żebë nick ùswinioné nie bëło.
Oczywiście, dobrze. Zawsze były czyste.
Jo. Dobrze, jô pùdã terô tam nôprzód.
Dobrze.
Witóm.
Witóm, witóm.
Wa to gówno lëdzóm dôwôta jesc?
Pani Magdo, to jest toaleta, kuchnia jest tu dalej.
A, dobrze. Przeprôszóm, a ten lód je swiéżi czë mrożony? Co më tu mómë?
Grochówka.
Co to mô bëc? Za niczim nie pôchnie.
Grochówka.
Dze grochówka? Nie wiém, co to je, ale to na pewno nie je.
Wszystko, co musi być w grochówce.
Ale dze, co tu je? Tu nawet grochù ni ma.
Groch je też teraz grochówka.
No jo. Dobrze, kanónën zupa na pózni, a terô... Co to mô bëc?
No nié, to jest nowość, klienci to bardzo lubią.
Tegò nie jidze jesc. Ò, ale jô widzã, tu je cos baro fejnégò. No i ò to jidze, ni miec stracha, mieszac rozmajitëch składników, tedë to sã pò prôwdze dobrze robi. Pò prôwdze dobré.
A gdze je ten bambùk ze zlewkama? Ò, pani Magda gò mô.
Witóm, jô przëszedł za mòjim jedzenim. A cëż të tu robisz? Wez dôj lóz stądka,
nié? No panie, co pan robisz? My tu mamy kuchenną rewolucję. Magda Gessler do nas przyszła dziś.
To nie je niżódnô Magda Gessler.
Jak nie Magda Gessler?
To je Czidłi Taddy, òn so tak przezoblokł i pò lëdzach chòdzy.
Czidłi Taddy?
Jo!
Co pan gôdô?
No, a za czim taczé kùchenné rewòlucje robic w taczim placu, co òd 10 lat tak dobré jedzenié robi?
A, dziękuję bardzo.
Dobrzińca, usługi cateringowe i kucharskie Małgorzata Król, Lëzëno.
Chcemë jesz wrócëc do tegò prawie, czim je Zymk. Jem rzekł, że to miało bëc takô deja na òbùdzenié kaszëbsczich lëteratów, òsoblëwie tëch młodëch.
No ale chùtkò wëszło na to, że tak pò prôwdze ta młodosc nie mùszi bëc blós metrikalnô, że młodi to człowiek, co pò prôwdze młodi sã czëje i wcyg chce cos cekawégò do kaszëbiznë robic. Jô mëszlã, że dzysô jakbë ta młodosc je tam ju mni wôżnô, a wôżné je prosto to, żebë stwòrzëc taczi plac, gdze mòżemë pùblikòwac, gdze lëdze téż, co mòże mają strach, sromòtã abò jiwer w redakcjach jinëch kaszëbsczich, żebë cos òpùblikòwac, prawie tuwò mògą tã swòjã lëteracką stegnã zacząc. I zdôwô mie sã, że tëch 12 donëchczasnëch numrów Zymkù pòkazywô téż nama fejn taczi pòkrok kaszëbsczi lëteraturë. Pierszé numrë Zymkù bëłë taczé dosc cenczé, nie wiém, czë to bãdze do kamerë widzec. Tu móm na przëmiôr numer 4, do jaczégò pisała midzë jinszima Ana Bartkòwskô, dzysdnia znónô jakno Anna Różek, aùtorka chòcbë baro cekawégò zbiórkù kaszëbsczich erotików, prawie Rómk Drzéżdżón, Słôwk Formela, jaczi téż mô swòjã ksążkã, Grégór Szramke, ò, jeden z wespółtwórców Zymkù, chtëren ju téż je ùznónym kaszëbsczim lëteratã i kritikã lëteracczim. 10. Zymk ju mómë kùsk grëbszi, z taczima nôzwëskama jak Artur Jabłońsczi, jak Wòjcech Mëszk, Adóm Hébel, Mateùsz Titus Meyer, Jón na Trzecé, czëli Pioter Dzekanowsczi, czë Hanna Makurat, czëli pò prôwdze takô elita ju kaszëbsczi lëteraturë. A te nônowszé Zymczi to pò prôwdze są dwa razë grëbszé i sã òkazywô téż dzãka Zymkóm, jak wiele lëdzy pò kaszëbskù pisze. Wiém, że do òstatnëch Zymków Matis Kleba zbiérôł tekstë, to gôdôł, że do wicy jak 70 lëdzy wësyłô rôczbë, że chcemë pòkazac, że kaszëbskô lëteratura żëje, chcemë do Zymkù pisac. Serdeczno was zachãcywóm do te, żebë Zymczi czëtac, òne są jesz przëstãpné w bibliotekach czë chòcbë w Mùzeùm Kaszëbskò-Pòmòrsczi Pismieniznë i Mùzyczi do kùpieniô w baro promòcyjnëch prizach, jaczé sã zaczinają òd 3 złotëch. Tak że pò prôwdze wôrt miec taczi cekawi dokôz kaszëbsczi lëteraturë kòl se i gò pòczëtac, a pò przeczëtanim cos bëlnégò napisac. Do ùczëcô i do ùzdrzeniô.
W Kaszëbë i swiat wszëtkò dobrze ùłożoné dzãka dobrzińcë Cygert, flaster, bùdowlanô hùrtowniô, ògrodzenia, Słëpsk, Kartuzë, Serakòjce, Lãbòrg i Łeba. To szmakô zawicé z dobrzińcą. Usługi cateringowe Małgorzata Król, Lëzëno. W Kaszëbë i swiat wszëtkò na glanc dzãka dobrzińcë, salonowi Eskale w Rëmi, dze nalézesz kachle, kranë, ùmiwalczi i wszëtkò do łaznie. Të wëbiérôsz, òni zamòntëją. Rëmiô, Sobiesczégò 41.
Dobrzińca Fotokontakt, Kartuzë, Żukòwò i Wejrowò. Mómë téż wësyłczi. Kaszëbsczé media wrzucają wëższi biég z OK Serwis Mariusz Słowi, Lëzëno. Mechanika, klimatizacjô, wùlkanizacjô.
Naje programë są dobrze wëkùńczoné dzãka dobrzińcë Solid Invest Poland. Wëkùńczenia.